Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku. Jeżeli jesteście tutaj nowi, nazywam się Agnieszka i troszkę podkradnę pomysł od dziewczyny, która nazywa się Jkissa. Jest to zagraniczna youtuberka i ona w każdym swoim odcinku, zaczynając odcinek, zdradza taką małą ciekawostkę o sobie. Chciałabym to tutaj wprowadzić, żebyście się czegoś o mnie dowiedzieli. I pierwszą ciekawostką, którą Wam tutaj zapodam, jest to, że nie lubię za bardzo słodyczy, wolę słone, ale moim ulubionym słodyczem są kinderki i mogłabym je jeść garściami. Dajcie mi znać, kto z Was jest ogromnym fanem kinderków, a już teraz przechodzimy do filmu. Dzisiaj pokażę Wam coś nowego na moim kanale, ponieważ uzbierało mi się bardzo dużo paczek P R, których nie miałam czasu przetestować, otworzyć i nie pokazywałam ich na Instastory. Więc chciałabym skumulować wszystko w jedną całość i pokazać Wam to tutaj właśnie dzisiaj w odcinku, więc w dzisiejszym filmie pokażę Wam najciekawsze moim zdaniem nowości z paczek P R, które w ostatnim czasie dostałam. I zaczniemy sobie chyba od najgorętszej nowości tego miesiąca, o którą dostaję średnio raz na dzień wiadomość. Jedną z wiadomości możecie tutaj zobaczyć. Jest to wiadomość dotycząca tego, że już wiele youtuberek pokazało te kosmetyki, ale nadal chcielibyście, żebym przetestowała je na kanale, więc postanowiłam taki test zrobić dla Was w piątek, ale teraz na szybciutko pokażę Wam, co tutaj mam. A jest to nowa, cała kolekcja Nude Look marki Golden Rose, która robi niesamowity szał w internecie. Ja się nie mogę doczekać, kiedy użyję tych kosmetyków, bo widziałam same pozytywne recenzje odnośnie tych produktów, także sama się nie mogę doczekać, jak się u mnie sprawdzą. I pomimo tego, że pojawiło się już wiele recenzji tej kolekcji w internecie, postanowiłam właśnie w piątek pojawi się czat makijaż z moim pierwszym wrażeniem tymi kosmetykami, ponieważ ja jestem bladziochem. Wiem, że wiele z Was również ma jasną cerę, ma delikatną urodę i sprawdzimy, jak te kosmetyki właśnie przy bladej skórze się prezentują, także tego wyczekujcie w piątek. A teraz szybciutko pokażę Wam, co tutaj jest. W kolekcji znajdziemy trzy odcienie kremu koloryzującego z S P F dwadzieścia pięć, który świetnie się nadaje do noszenia na co dzień. Yy, oglądałam kilka recenzji, muszę się przyznać, i dziewczyny były zachwycone, jak on naturalnie wygląda na twarzy i jak pięknie się wtapia w skórę. Przy tym ma dość dobre krycie jak na krem koloryzujący, więc jestem go bardzo ciekawa. Zobaczę sobie tylko tutaj odcień numer jeden, najjaśniejszy. Oczywiście odcień, który chcę pokazać, zawsze wyciągam na końcu. Nie wiem, czy też tak macie. Tak prezentuje się opakowanie. Nie wiem, czy numer jeden nie będzie dla mnie troszeczkę za ciemny, Ewentualnie w czad makijażu sobie go odrobinę rozjaśnię, ale zobaczmy. Tak, na pewno będzie dla mnie troszeczkę za ciemny, ale ma bardzo ładny, neutralny kolor. I faktycznie jak rozsmaruję sobie pigment tutaj na skórze, to ma dobre krycie, jak średnio kryjący podkład, ale uczucie na skórze i pod palcem jest bardzo kremowe, jakbym nakładała krem nawilżający. Więc jestem go bardzo ciekawa, na pewno go przetestuję. Może są kosmetyki z tej kolekcji, które najchętniej chcielibyście w czad makijażu zobaczyć. Ja postaram się wytestować jak najwięcej, ale dajcie mi znać w komentarzu, które kosmetyki najbardziej Was interesują. Tutaj mamy dwa produkty wypiekane. Puder wykończeniowy, który ma delikatnie rozświetlające wykończenie i łudząco przypomina mi pudry Hourglass i to już słyszałam nieraz odnośnie tego pudru. A dalej mamy trio, gdzie mamy bronzer, róż i rozświetlacz, więc na pewno te dwa produkty również wypróbuję w piątek. Nie no, muszę pomacać już teraz tego pudru. No dosłownie pod palcem jak Hourglass. Naprawdę. I daje taki delikatny, błyszcząco-satynowy efekt. Wydaje mi się, że na skórze będzie dawał efekt zdrowej skóry i może się sprawdzić do skóry suchej albo do skóry dojrzałej, kiedy chcecie makijaż utrwalić, ale nie chcecie matowego efektu na skórze. Dalej mamy kredki, mamy kredkę do rozświetlania, do konturowania i mamy również dwa korektory w kredce, jaśniejszy i ciemniejszy, ale już widzę, że ten najjaśniejszy będzie dla mnie za ciemny, więc ich na pewno nie użyję, ale postaram się użyć w piątek tej rozświetlającej i brązującej. Dalej w kolekcji mamy coś, co mnie najbardziej interesuje zaraz obok tego pudru wykończeniowego i jest to maskara, która widziałam, że daje przepiękny efekt na rzęsach. Tak prezentuje się szczoteczka. Ma dawać efekt pogrubienia i wydłużenia. Zobaczymy, jak się zachowuje na moich prostych i krótkich rzęsach, które wymagają liftingu, ale nie miałam kiedy się na niego wybrać. W kolekcji mamy również cztery nudziakowe lakiery do paznokci. Ja mam aktualnie chwilę odpoczynku od hybryd. Nakładam odżywkę na paznokcie i nałożyłam na paznokcie właśnie jeden z tych kolorów i już Wam powiem, który, numer zero dwa Pink Nude. Pomińmy moje wysuszone skórki, bo wymagają troszeczkę roboty, ale odcień lakieru jest po prostu obłędny. Jest to idealny odcień nude do noszenia na co dzień. Dalej mamy cztery pomadki w kredce i one ponoć podobnie zachowują się na ustach jak moje ulubione matowe pomadki w kredce Golden Rose Crayon, natomiast są bardziej kremowe i świetliste, więc bardzo chętnie je wytestuję. Pokażę Wam tutaj, jak prezentują się swatche. Tak prezentują się kolory i już mogę Wam powiedzieć, że ten różowy kolor numer zero trzy do mnie przemawia Na pewno będzie moim ulubionym z tej całej czwórki. Dalej mamy również pomadki w sztyfcie. Opakowania wyglądają obłędnie, a tak prezentują się kolory. Pokazuję Wam odcienie na wewnętrznej stronie dłoni ze względu na to, że faktura właśnie w tym miejscu imituje to, jak pomadka będzie się prezentować na ustach. Więc jest to najbliższy efekt do tego, jak pomadka będzie wyglądać na ustach. Dalej mamy trzy płynne matowe pomadki. I tutaj zobaczcie, również krzyczy do mnie ten delikatny róż numer zero trzy. Podoba mi się, że w tej kolekcji nude jest wielowymiarowy. Mamy tutaj ciepłe, neutralne i chłodniejsze tony, więc każdy znajdzie coś dla siebie, co najbardziej lubi nosić. Ja zdecydowanie, jeżeli chodzi o nudziaki, wybieram różowe tonacje, więc jestem bardzo zadowolona, że takie ładne, jasne nude tutaj jest. I na koniec mamy cztery kolory błyszczyków w płynie. Tak się to prezentuje. I teraz znów odcień różowy, tym razem numer zero dwa. Krzyczy moje imię i na pewno go użyję. I jeżeli chodzi o tę kolekcję, to zostały mi jeszcze cztery produkty. Mamy tutaj róż do policzków, również wypiekany i on, widzę, ma chłodniejszy odcień od tego różu, który znajdziecie w trio. Także znów możecie wybrać to, w czym się czujecie najlepiej. I na końcu mamy wypiekane cienie do powiek. Mamy tutaj jeden matowy kolor, w sumie bardziej satynowy i dwa błyszczące. I ten jasny, błyszczący cień, oprócz tego, że pewnie świetnie sprawdzi się w roli cienia, jest chłodniejszą wersją rozświetlacza, który znajdziecie w trio z różem i bronzerem, więc tutaj znów macie możliwość wybrać pomiędzy chłodniejszym i cieplejszym odcieniem i to jest bardzo fajne. Ja go mam ochotę nałożyć już. Piękny, piękny. Ja zdecydowanie wolę właśnie używać takich delikatnie chłodniejszych tonacji rozświetlaczy, więc ten rozświetlacz, w sumie wypiekany cień do powiek numer zero jeden Ivory, jest rewelacyjny w roli rozświetlacza i będzie produktem uniwersalnym na pewno. Więc tak, musiałam go nałożyć, bo nie byłabym po prostu sobą. Także zmywam swatche, nie mogę się już doczekać, aż zrobię pełny make-up, biorąc też pod uwagę Waszą ekscytację tą kolekcją. Dajcie mi w komentarzach jeszcze raz proszę znać, który kosmetyk chcecie najbardziej, żeby pojawił się w tym odcinku, bo tak jak mówię, postaram się pokazać jak najwięcej, ale jak macie jakieś typy, które koniecznie muszę pokazać, to piszcie w komentarzach. Dalej mamy produkt nowy, paleta róży i rozświetlaczy marki Smashbox. Tutaj dostałam karteczkę od Smashboxa.
Yy, I to nazywa się Cali Kissed Smashbox. Paleta wizualnie prezentuje się przepięknie. Lato, słońce, Kalifornia. Uwielbiam takie klimaty. Opakowanie jest bardzo solidne, ciężkie. Jest to opakowanie plastikowe, obklejone takim błyszczącym, metalicznym papierem, przez co mam wrażenie trochę na pierwszy rzut oka, że wygląda jak metalowe. Bardzo fajne opakowanie, w środku bardzo duże lusterko i zawartość prezentuje się tak. Mamy tutaj dwa róże do policzków, dwa rozświetlacze do ocieplania skóry, jeden rozświetlacz jasny i taki róż z drobinkami. Nie wiem, czy ta paleta nie będzie dla mnie troszeczkę za ciemna, zbyt intensywna, chociaż ten rozświetlacz... A, bo ten rozświetlacz ma taki piękny różowy błysk. Zobaczcie. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać, ale on nie jest ciemny, tylko ma taki właśnie ładny różowy poblask. Swatche prezentują się tak. Mamy ten jasny rozświetlacz z różową poświatą. Tutaj mamy taki szampańsko-złoty rozświetlacz. Tutaj jest ciemniejszy rozświetlacz albo do bardzo opalonych skór, albo właśnie jako delikatny rozświetlający bronzer. I tutaj taki ładny róż ze złotymi drobinkami. Dwa róże wyglądają tak i są hiper mocno napigmentowane. Musicie na pewno uważać z aplikacją takich róży i nakładać je albo bardzo delikatną, lekką ręką, albo pędzlem typu Duo Fiber w kształcie takiej miotełki. One się fajnie sprawdzają do aplikacji tak mocno napigmentowanych produktów, kiedy nie chcemy zrobić sobie rosyjskiego lica tak zwanego. Rozpadało mi się za oknem, bardzo Was za to przepraszam, mam nadzieję, że tego nie słychać, ale sprawdzam cenę tej palety. Kosztuje na Sephorze sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, więc nie jest to mało, ale tak jak mówię, jest to super solidnie wykonana paleta z sześcioma produktami w środku, nie małymi, bo są to duże pojemności, więc jeżeli wykorzystacie taką kolorystykę u siebie, bądź jeżeli malujecie klientki, to wydaje mi się, że warto ją mieć w kufrze. Dalej jedna z ciekawszych nowości, która przyszła do mnie z Minty Shopu z karteczką, są to nowe gąbeczki Blended welurowe, nazywają się dokładnie Velvet Violet i to są gąbeczki, które są wykonane z takiego misiowatego materiału. Tutaj jest trzecia gąbeczka, dostałam trzy sztuki i jest brudna, używam jej dzisiaj i używam jej od kilku dni, żeby ją wytestować. I powiem Wam tak, ja miałam styczność, to znaczy mam gdzieś w jakimś kącie szuflady gąbkę oryginalną, pierwszą gąbkę welurową, którą wypuściła marka Juno and Co. Nie wiem, jak to się wymawia.
Ale pewnie wiecie, o którą gąbkę chodzi. Polecała ją Nikkie Tutorials. I ja co do tamtej gąbki miałam mieszane uczucia, bo ona dawała mi bardzo mocno matujący, wyczuwalny efekt na skórze. Podbijała krycie podkładu, ale podkład nałożony właśnie tą gąbką, który normalnie nałożony był komfortowy, w przypadku tamtej gąbki był u mnie na twarzy za ciężki. Ta tego efektu nie daje. Ta nadal zostawia ładne, delikatnie świetliste, naturalne wykończenie, ale w porównaniu do zwykłych gąbek silikonowych, w sumie nie wiem, z jakiego materiału te klasyczne gąbki tak naprawdę są stworzone, ale w porównaniu do tych tradycyjnych gąbeczek mięciutkich, ta gąbka faktycznie daje dużo większe krycie podkładu, razy dwa. Jesteście w stanie z bardzo kryjącego podkładu, nakładając jedną warstwę, uzyskać efekt, jakbyście normalną gąbką nałożyły trzy. Także jeżeli lubicie mocniejsze krycie w podkładach, chcecie wyciągnąć z podkładu jak najwięcej i nadal utrzymać ten naturalny wygląd, to polecam Wam właśnie te gąbki. W tej oryginalnej gąbce Juno to jakby środek był obklejony, obłożony tym welurowym materiałem. Tutaj nie ma takiego efektu. Tamten bardzo mocno się marszczył, ciężko się go myło. Natomiast tu mam wrażenie, że cała gąbka jest wykonana z jednego materiału, z jednego kawałka. Nie wiem, czy tak jest, musiałabym ją przeciąć, może jak będzie już zużyta, to pokuszę się o przecięcie, żeby zobaczyć, co jest w środku. Na razie mi bardzo szkoda, ale tutaj zdecydowanie ta gąbka jest e, delikatniejsza, jest miększa, nie marszczy się brzydko, ładnie się ją wymywa w porównaniu z tą oryginalną Juno. No naprawdę rewelacyjna gąbeczka i jak z tamtej nie byłam zadowolona, to tej używam od kilku dni non-stop i naprawdę efekt, jaki daje, mnie zachwyca. Także jeżeli lubicie mocniejsze krycie podkładu, serdecznie polecam. Dalej mam kolorową paczuszkę od Boho Beauty we współpracy z Martą Zmalowaną, a w środku są pędzle i gąbeczka. Tutaj mamy karteczkę ze zdjęciem Marty, z dedykacją i z modelami pędzli. Tak prezentują się modele pędzli. Tutaj wszystko jest opisane. W środku mamy nowy Boho Blender i on y, wydaje się być podobny do tego tradycyjnego, tylko jest inaczej ścięty, jest płasko ścięty, przez co ładnie będzie się nim robiło baking i aplikowało puder na twarz, bo właśnie y, do pudru gąbeczki również się świetnie sprawdzają. No i dalej mamy pędzelki, wypakuję je szybciutko z folii. No słuchajcie, włosie jest ekstremalnie miękkie. Wykonanie tych pędzli bardzo, bardzo ładne. Podoba mi się to, że nie są to czarno-złote, ani czarno-srebrne albo biało-srebrne pędzle, tylko są faktycznie takie mm, troszeczkę, fio- to jest chyba fiolet, tak mi się wydaje, fiolet, granat.
Ciężko mi oceniać kolory, ale wydaje mi się, że jest to fiolet połączony ze złotem, yy, i pięknie się prezentują. Są super mięciutkie. Modele są bardzo uniwersalne. Ten jest świetny do rozświetlacza przykładowo. Yy, to jest numer, yy, numer sto czternaście. Tutaj taki pędzelek lubię do aplikacji pudru pod oczy. To jest akurat sto trzynaście. Duży pędzel do pudru, bardzo miękki, przyjemny, bardzo miękki. Malutka, precyzyjna kuleczka, dwa puchacze, jeden płasko ścięty, drugi typowy, okrągły puchacz i pędzelek do brwi, czyli mamy tutaj w sumie wszystko, co jest nam potrzebne do wykonania makijażu twarzy, ponieważ tego pędzla numer sto trzynaście możemy również użyć do aplikacji bronzera czy różu. Także bardzo ładny, pięknie wykonany zestaw. Cały zestaw kosztuje trzysta siedemdziesiąt złotych, najdroższy jest duży pędzel do pudru sto dwadzieścia dziewięć, potem mamy czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia pięć, czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści pięć. No, to są takie dość fajne ceny za tak wizualnie piękne pędzle. W dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie kupić bardzo dobre jakościowo pędzle w niskich cenach, co kiedyś nie było możliwe, także ja się bardzo cieszę, że mogę Wam pokazać kolejne pędzle, które nie są hiper drogie, a zapowiadają się bardzo, bardzo ładnie. Także będę testować i dam Wam znać, a Marcie serdecznie gratuluję kolejnego produktu. Słuchajcie, dzisiaj warunki mi nie sprzyjają, bo najpierw padał deszcz, a teraz jakiś ktoś na dworze kosi. Mam Wam do pokazania ostatnią paczuszkę. I to jest paczuszka z nowością z Glam Shopu od Hani. Tutaj już od razu w paczce widzę przepiękny łapacz snów. I to Wam powinno zobrazować, co jest w środku. Nowa paleta łapacz snów, oczywiście. Jest w środku i zaraz Wam ją pokażę. Tutaj mamy karteczkę z przepiękną grafiką i od niedawna z Hanią, jeżeli chodzi o grafikę, współpracuje przezdolna Anna Espiral, którą możecie znaleźć na Instagramie. Serdecznie polecam, jest przezdolna i przekochana. I tutaj w środku, oprócz palety, którą zaraz Wam pokażę, mam dwa nowe turbotki, które są zapakowane bardzo y, solidnie. Krem brokatowy, o, to chciałam pomacać. O jacie, o jacie, jakie to dziwne. <gasps> O, o wow, zobaczcie, ja tylko tego dotknęłam. Wow, <gasps> to się tak przenosi na skórę cudnie. O Jezus. To się normalnie przenosi bez żadnej bazy. Coś pięknego. Tego jestem super ciekawa i na pewno przyda mi się w, przy tworzeniu błyszczących akcentów w makijażu. Dalej mamy pędzelek Pędzelek ławkowiec, chyba tak się to nazywa. Bardzo podobny kształt pędzla miało kiedyś Make Up Forever albo coś takiego. Wiem, że ten pędzel był cholernie drogi, bo produkcja takiego pędzla jest bardzo droga, więc bardzo fajnie, że Hania powróciła do tego kształtu pędzla, bo jest on super uniwersalny. No i na koniec, ale piękna jest ta grafika na żywo. Widziałam już ją na różnych Instastory, ale na żywo ta grafika jest obłędna. Tutaj mamy przepiękny, kolorowy łapacz snów z złotymi wstawkami, co sprawia, że ta paleta po prostu wygląda bosko. Jest to moim zdaniem wyższy level tworzenia opakowań w Glam Shopie. W środku, jak zwykle, wszystkie cienie są zabezpieczone, więc to mi się podoba, bo wszystkie cienie dochodzą do Was, nieważne czy kurier <laughs> nimi rzuca, czy nie, dochodzą do Was cało, bo nic się nie posypie, co się zdarza przy niektórych paletach. I tak prezentuje się kolorystyka tej palety. Ja zrobię tutaj kilka swatchy. Tak na szybciutko tylko dotknę palcem. Uuu. Uuu. No pięknie się to prezentuje. Jest to delikatne dotknięcie. Teraz jadę z drugą ręką. Weźmiemy dolny rząd. O, ten niebieski om-, uuu, niebieski ombre. Coś pięknego. On jest błękitny, ale opalizuje na różowo-fiolet. <gasps> Piękny. I lawendowy. No, pigmentacja tych cieni, zresztą jakość cieni Hani jest rewelacyjna, więc y, ja się tak bardzo cieszę, że mam możliwość współpracować przy swojej palecie, która już niedługo, właśnie z Hanią, która dała mi sto procent możliwości wkładu własnego w tą paletę. Wszystko tam jest moje i jeszcze jakość, no bardzo się cieszę, że już niedługo będziecie mogli zobaczyć i mam nadzieję dotknąć mojej palety na żywo. A ta paleta jest przepiękna. Zobaczcie. Te swatche mówią same za siebie, prawda? Jeszcze mam te dwa turbociki tutaj i dwa nowe turboty prezentują się tak. Jest tiul i laser. Coś pięknego. Coś pięknego. U, mam jeszcze drobinki z tego kremu, ale no, prezentują się bosko. I to już wszystkie najciekawsze moim zdaniem produkty, które ostatnio otrzymałam w paczkach P R-owych, które możecie już kupić w sklepach. Dajcie mi znać, który z tych kosmetyków zaciekawił Was najbardziej, a my widzimy się, mam nadzieję, w piątek w czas makijażu kolekcji Golden Rose. Bardzo dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji i mam nadzieję do zobaczenia. Buziaki, pa pa!